No i dojechaliśmy. Przywiozłem rodzinę uchodźców, nielegalnych imigrantów. Miała być wycieczka. Niby wygrali, bo wygrali. No, ale że połączyliśmy przyjemne z pożytecznym i pozbyłem się ich z Polski, niechcianego elementu. Proszę bardzo. O. Jest nasza główna organizatorka całego zamieszania.
Dzień dobry panu.
Jej Majdan.
Polecam ten...
Tak, proszę zareklamować mój kanał.
Polecam, polecam konkursy na stronie Ucieczka z Miasta. Można na stałe wyjechać gdzieś.
No. Dobra. Jesteśmy w jakiejś Badenii Wittenbergi. Niedaleko jeziora Bodensee. No i w tym domu będą mieszkać nasi bohaterowie. Dobra. Czyli robimy przysłowiowy wjazd na chatę. Tak to wygląda. Na parterze. Są dwa mieszkania.
Ja nie wiem, gdzie ty jest.
Idziemy po krętych schodach.
Tu są monitory. Tu są na pewno monitory.
Młodzież. O. To jest nawet plan, kiedy służba z Polski ma sprzątać blok. Raczej klatkę schodową. Tam też są mieszkania. I robimy wjazd na chatę! Wjazd na chatę! Cześć, cześć, hello! Robimy wjazd na chatę. Katrina,
Ja?
bitte oprowadź mnie po swój house.
Das, das, das ist...
Das ist Kinderzimmer, ja?
Äh, da, da, ja, ja.
Ja? Das ist Werkstatt, ja?
Äh, das ist... Ja.
Aha. Kleine Bumzen machen?
Ja.
Ja, Szturchen, e, nie będę już bardzo brzydko mówił. Tak, ja, warsztat. Ty i twój man, tak,
Ui.
Ja.
będziecie tutaj eine kleine deutsche Kinder machen.
Mein lieber, mein, ja, mein lieber Mann, ja.
Tak, ja.
Das Schlafzimmer.
Tak, tak, warsztat.
Ja.
<laughs> Ja.
Das ist Toilette. <laughs>
Mm.
O, że to ja nagrywałem, a nie jakiś, jakaś podróba. Kwiatki są. O!
Polskie.
Po, polnisze.
Polskie.
Blumen!
Moment.
O! Dobra. Jest i dziewczyna, która Pawłowi do tej pory towarzyszyła podczas kąpieli.
No. Towarzyszyła.
Panna kąpielowa.
Panna kąpielowa.
I to jest to?
Das ist Saloon.
Salon, tak?
Saloon.
Patrz, i to pójdzie w internet, koledzy zobaczą, jak ryczy. To co? Kiedy oddajecie go do rodziny niemieckiej?
Zależy ile zapłacę.
No, tak ja mówiłem, że jakieś dziesięć tysięcy euro za blondasków dostaniesz. Chyba że na części, to wtedy więcej możecie dostać, ale sami musicie porąbać. No. A jeszcze kuchnia!
Ale tam jest pies.
Hund?
Mund.
Macie hunda?
Ja, ja, ja.
Guten Brutus. Weg! No. To jest kuchnia. Guten Tag, guten Tag, Hund Brutus. Ucz się szczekać po niemiecku. No. Nawet jest spiżarka. Należycie zaopatrzona, moje ulubione piwo. I widok z okien. To jest nowa, najlepsza koleżanka Kasi. Zmywarka. No i to tyle. I to tyle z zjazdu na wchatę. W chatę. Trochę jestem zdżumiony. Parę godzin jazdy dało mi po prostu zdrowo popalić. Więc jakiś szybki prysznic. Idę na miasto i coś ponagrywamy. No. Bazylika, w której rzekomo znajduje się krew Jezusa Chrystusa. A taki wygląd mamy z okna. Nawet jest lokalny patriota. Ma flagę.
Wchodzimy do cudownej cudowności centrum handlowego, gdzie mają nawet śruby. O, i ninja były.
Tak. To może Baumarkt?
Idziemy śledzić, idziemy śledzić ninja.
Będziemy śledzić nic rzeczy, nie podkładają ładunków wybuchowych.
Ale to spalić musimy, jak chcemy ten, bo ja...
No.
Poczekaj, o widzisz, i cały plan nam psuje.
No to.
Ty musisz... Ty nie musisz, ty nie musisz, ja muszę spalić.
Marihuana, detoks, niczym detoks. Więc wiecie, jakbym nie wrócił, to znaczy, że ci muzułmanie podłożyli
Disco, disco.
To znaczy?
bombę.
Idziemy, światło zielone.
No to kom. E, jeszcze jest ten, Święto Koni przed nami?
Święto koni?
Święto chuj... konia?
Konia, święto koni.
Nie, to jest... E, czekaj, to jest...
Święto konia, ludzie!
E, Blut coś tam.
Niemcy?
Tak.
Niemcy mają święte, święto konia, na którego mówią pff. Czy jakoś tak po niemiecku jest koń?
Nie. Fe, Fert.
O, fe mówią na konia, no. I oni mają święto konia.
Proszę ładnie o zielone światło.
Dlatego mieli zawsze chujową kawalerię Niemcy.
Proszę ładnie o zielone światło. Proszę ładnie o zielone światło. Popsuło się.
Bo to chyba musieli...
O, witam.
Rote Licht.
Roter. Wit.
Hast du Rote. Bitte grüne Licht.
Witek. A dobrze nacisnęłam?
Ale mąż swój wziął. Mąż się będzie utrzymywał.
Złotówek nie wziął.
<laughs>
Słuchaj, oni robią według pewnych wytycznych międzynarodowych, tak?
Nie, to są wytyczne dla Lidla.
A.
Warzywka faktycznie w tym samym miejscu.
Kurwa, prawie jak w domu. Kurde, nawet pisanki mają w Lidlu. Mm. Mamy lipiec. Koniec lipca. No. A, a u nas takich nie ma. Tararara. To, a wy co dobrego? Pochwalcie się do kamery, co nabyliście.
Yy,
Próbujemy, testujemy Radlera niemieckiego.
Radlera.
Niestety ciepły będzie.
ja mam Becksa, ale...
No.
Co za pierdolony kraj.
Ale.
Jebany Szkop, kurwa, Polsce zabronił na wystawach, kurwa, nazwy papierosów. Z etykietami. A kurwa u siebie chuje skurwysyny mają.
No.
Przepraszam, że tak nakląłem, kochani, ale no tak mnie wkurwia ludzka obłuda, że się po prostu w pale to nie mieści. No, przecież to jest kurwa...
Samo życie.
Nie wiem, o co chodzi, ale wygląda to fajnie i myślę, że to ma coś wspólnego z, z Passatami.
Przyjechaliśmy na taki autoszrot. I może trzeba moją zieloną strzałę zmienić na coś. O, trzeba popatrzeć. Kukenmachen zrobić. I może się znajdzie auto, które Niemiec jeździł tylko i tankował. I płakał, jak sprzedawał, no nie? O. O. Ja, Niemcy mają swoich Jedi, którzy będą w ich świątyni niebiańskiej koncertować.
Amina, amina.
No, niemiecki Kaufland. Takie cudowności tu mają, które będę testował już. Aha, zakupy zrobione. Wrzucimy sobie jedną taką ostrą, jedną taką i wystarczy. Tu coś z Knorra jest, ale z Knorra nie. Knorr robi od razu w plastiki. Maggi robi w plastiki, ale z Maggi nabyłem takie, takie i oryginalne do testów. Z tego co pamiętam, kiedyś dużo inaczej smakowało niż te u nas. No i rozszalała nam się piękna burza. Ciekawe jak to wyjdzie na filmie. Ale daje czadu. W sumie wczoraj jak przyjechałem, to też straszna burza była. Może to taki klimat mają burzowy.